Italiam, Italiam. Cyprian Norwid. Pod latyńskich zagli sieniem myśli moja, płyń z aniołem, płyń, jak kiedyś ja płynąłem. Za wspomnieniem, płyń wspomnieniem. Dookoła morze, morze, jak błękitu strop bez końca. O, przejasne, pełne słońca, łodzi, wioseł, szczęść ci Boże! Płyń, a nie wróciże mi z żalem od tych laurów tam różowych, gdzie tas śpiewał Jeruzalem, i od moich dni laurowych. O, po skarby cię wysłałem, cóż, gdy wrócisz mi z tęsknotą? Wiem to, ale proszę o to, niech zapłaczę, że płakałem. Pod latyńskich zagli sieniem myśli moja, płyń z aniołem, płyń, jak kiedyś ja płynąłem. Za wspomnieniem, płyń wspomnieniem.